Jak ustawić TikToka, żeby każda osoba mogła komentować Twoje filmy? Ale zanim o tym, kilka ciekawostek na temat ustawień w TikToku. Czy wiesz o tym, że jeżeli masz ustawienia prywatności, gdy masz konto na przykład prywatne, bądź masz ograniczenie z różnymi interak- interakcjami z osobami z zewnątrz, czy z Twoimi na przykład osobami, które są na Twoim koncie, to może spowodować to, że masz ograniczenia typu tego, że nie możesz na przykład komentować wszystkich postów, wszystkich filmów, TikToków właśnie innych osób. Sprawdź sobie, jakie masz ustawienia prywatności na tym koncie, bo prawdopodobnie to powoduje, że masz ograniczenia i nie możesz komentować innych filmów. Inny przypadek. Nie możesz komentować cudzych filmów, co spowodowane może być tym, że dana osoba, która film udostępniła, ograniczyła możliwość komentowania tych filmów. No na przykład po prostu nikt nie może komentować danych filmów, bądź jakieś określone tylko osoby i to może być również powód. Ok, nie przedłużam i już Ci pokazuję tutorial, jak ustawić sobie, żebyś miał możliwość komentowania filmów. Wchodzimy w ustawienia telefonu, teraz wybieramy prywatność, klikamy w tą opcję. Następnie poniżej wybieramy, zobacz, komentarze, klikasz i u góry zezwalaj na komentarze, wchodzisz w tą opcję i musisz mieć zaznaczone wszyscy. Jeżeli nie masz tej opcji zaznaczonej, to ją po prostu zaznacz u siebie. Druga sprawa, do której przejdziemy teraz, może być taka, że na przykład masz konto prywatne i niestety nie możesz komentować filmów innych osób. Dlatego postaraj się to zmienić z konta prywatnego na konto publiczne. Mam nadzieję, że w tym krótkim materiale pokazałem Ci, w jaki sposób możesz sobie ułatwić, jeśli chodzi o komentowanie na TikToku. Jeżeli interesujesz się nowymi technologiami, a w tym sztuczną inteligencją, to tutaj widzisz stronę. Zapisz się na trzydniowe bezpłatne wyzwanie, gdzie pokazuję, jak połączyć sobie sztuczną inteligencję oraz social media, żeby one dla Ciebie śmigały, nawet kiedy Ty śpisz. Także zapraszam, a my widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymaj się, do usłyszenia i zobaczenia już niedługo.